Oh, don't no. Go here. Last, this one? Here. You go. here you go. Oh, not for you. For this one. This kid. No. Oh, you little greedy he's Here's the brother. You know he. do touch me with the fins. I touched it. Yes. Oh Nie, no, Ok, I it ale czym? Piórka dotknąłeś czy, uh, piórka. czy nogi, płetwy? Nogi i no, no. oh. O, no boję się. <laughs> Teraz <laughs> jesteś tam uwięziony na kaczki się Sorry, not for you. Co to za szaber? O, nie blisko do mnie, gościu! Ernest już proszę zostawić Daj mi, daj mi Zostaw tą półkę Fela Daj mi, daj mi, daj mi Tylko jeden, no proszę Fela, ale ty jesteś Chcę nakarmić ręką Ok, szatnisz Nie <grym>